No i my później wyjechaliśmy tak raz.
Czekaj.
No czekaj. Ale brama.
Ładnie.
O!
No,
Dobra.
Dobra piła.
O!
Farta miał.
Wypyj, dobrze, i przyspieszy, pyj. Ale nie tak.
O, nie tamta, jej, panie.
Ale nie tak.
Ale zagrał piłę.
Ale mogę wjebać, będzie gol. Nie ma mowy o faulu, nawet się nie ruszy.
A czemu on z głową głową?
Strzelał, będzie strzelał.
Dobra piła, ale...
Ej!
Co jest?
Nie, nie było nic, kurwa.
Co tu się dzieje? Ty każdy kontakt chłopak krzyczy połamany.
Jakby krzyczał, to płacze cały czas.
Ale nabił go. Ale ten odpuścił.
Dobrze.
O, widziałeś?
No człowieku, patrz jaki czas.
Jak stoi.
Nienormalny.
Kurwa, ten buta ma.
Kurwa, ten czternastka to nawet...
To ma
Nie, no czemu czerwona? Nie, no czemu czerwona? Jak on był?
Dawaj, ale kurwa.
Jedź, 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 jedź.
Musi.
Nie.
Brawo!
Dawaj, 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 dawaj. Dobrze.
Ale dziura.
On ma ciągnąć tą drużynę.
O! Balony!
Ale
Jak to nie było?
Tym bardziej w takich momentach.
sam, sam, kurwa, tam ze środka ścinaj. Ostatni jakby. Kurwa, no ja. Pa, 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 pa! Ej!
Oni w dziesięciu zaczęli grać trochę w piłkarze.
Nie, jak jedenastu normalnie to...
No.
Jebnij, o kurwa!
Je!
Jest!
Brama!
Jest!
Pięknie!
Jest! Dobra, ma, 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 ma. Dobra.
Czysto.
Graj, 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 graj. Pa, a pewnie, że piłka.
Poczekaj, puść go, na obieg, na obieg, na obieg.
Daj mu teraz.
No i mu daj.
Ja cię Mógł podegrać.
Kurde.
Dzień dobry trenerze, gratuluję cennego chyba z waszej perspektywy punktu w dzisiejszym spotkaniu, chociaż podejrzewam, że później e, w czasie spotkania apetyt był na, na coś więcej jednak.
Zdecydowanie. Myślę, że zwłaszcza w pierwszej połowie no, mieliśmy trzy takie bardzo klarowne sytuacje, które, których nie wykorzystaliśmy. No, na pewno szanowaliśmy zero zero, bo takie założenie były, żeby w pierwszej połowie nie stracić bramki. Też problem kadrowy, który się stworzył, bo jeden młodzieżowiec wypadł w ostatnim meczu i pauzował za cztery żółte kartki. To też zdecydowało o tym, że, że skład wyglądał trochę inaczej, jakbym sobie tego życzył, ale myślę, że dzisiaj będę czuł duży niedosyt, bo zwłaszcza w pierwszej połowie były trzy takie klarowne sytuacje, których nie wykorzystaliśmy. W drugiej połowie mieliśmy dwa zero. Nie dowieźliśmy tego, no i myślę, że tak jeszcze na gorąco mam duży niedosyt, no bo, bo, bo sytuacje, z których akurat te bramki padały dla Warmii Grajewo, no to takie były, w których mogliśmy dużo lepiej się zachować, nie? Bo gdzieś tam straty były bardzo wysoko i nie przerwaliśmy tego ani wysoko, ani gdzieś tam niżej i tak z, myślę, że z naszych jakby błędów wyniknęły te, te, te dwie bramki.
Trenerze, szalone spotkanie generalnie dla kibiców. E, czerwona kartka w Warmii Grajewo, później niespodziewana chyba zmiana bramkarza na zawodnika z pola. E, miał trener moment, że przy dwa zero dało się trochę odetchnąć, że może, może będą te trzy punkty, czy, czy jednak cały czas gdzieś tam obawa była o dowiezienie tego wyniku?
To znaczy obawa, Kuba akurat, Jakub Wojno, który zmienił Kamila Ulmana już kiedyś w meczu z Wisłą Szczuczyn w poprzednim sezonie. Grał na bramce i naprawdę fajnie wyglądał. Jest to zawodnik z pola, grający na boku obrony, ale, ale ma takie umiejętności, że może skoczyć, pomóc jak, jak trzeba i tak dzisiaj właśnie było. Na pewno obawa jakaś tam była przy pierwszych kilku minutach, no bo nie ma co ukrywać, chłopak wchodzi i nie, nie rozgrzany tak naprawdę, jeszcze krzyknąłem w żartach, żeby ktoś go rozgrzał bramkarsko, nie wierzył, ale, ale no, wyszło, że na pewno pomógł, bo, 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 bo w kilku sytuacjach, zwłaszcza w, tam w końcówce, kilka minut przed, w, kilka minut przed końcem regulaminowego czasu gry, tam była taka sytuacja gdzieś tam z boku, że końcówką nóżki wybronił sytuację sam na sam. Także też myślę, że na pewno pomógł.
Uniwersalny żołnierz tak zwany, na, idealny na tą, na, na tą ligę.
No, możemy tak powiedzieć. Tak, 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 tak.
Dziękuję trenerze i gratuluję jednak tego jednego punktu.
Również dziękuję. Dziękuję. No, szanuję. Punkt.
Dzień dobry trenerze.
Dzień dobry.
E, gratulować jednego punktu, czy jednak e, niekoniecznie radość w naszych szeregach po dzisiejszym spotkaniu?
Biorąc pod uwagę okoliczności, w jakie, jakie dzisiaj w dzisiejszym, jakie w dzisiejszym meczu nastąpiły, to, to pewnie, pewnie gratulować, aczkolwiek na pewno mamy duży niedosyt, bo mimo tych okoliczności to, to jeszcze mieliśmy tak naprawdę w tych okolicznościach, których, które, które nastąpiły, mieliśmy więcej okazji niż, niż jak graliśmy po jedenastu, więc troszeczkę niedosyt jak najbardziej jest, bo, bo, bo przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty, to, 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 to zrozumiałe, i, i, a niestety po raz kolejny z Krypnem straciliśmy dwa.
Właśnie duży, duże pretensje do drużyny za to, że gdzieś tam obudziliśmy się dopiero po, po właściwie trzech gongach, bo, bo i po dwóch bramkach i, i czerwonej kartce.
Nie, nie mam pretensji do drużyny. Wydaje mi się, że z, tak z, z perspektywy, z perspektywy ławki od początku pierwszej połowy dążyliśmy do tego, żeby się przez Krypniankę przebić. Ciężko nam było o to, bardzo, bardzo trudne warunki postawili gospodarze i, i, i trudno nam było stworzenie dogodnych sytuacji. No, bardziej, bardziej miał, miałbym pretensje, mo-, mogę mieć pretensje na pewno o to, że, że do, dopuściliśmy do utraty tych dwóch bramek, bo jak, jak to okoliczności, w jakich je straciliśmy, bo troszeczkę, troszeczkę tutaj yy, za, zbyt, zbyt łatwo, no ale piłka nożna to gra błędów, gdzieś tam te błędy my, my popełniliśmy w danej, w danej fazie, danej fazie meczu i, i to my te, te bramki dwie straciliśmy, także nie, jeśli chodzi o ofensywę, no niewiele z tego wynikało, ale, ale, ale mieliśmy tak jakby przewagę w posiadaniu piłki i kontrolę nad tym meczem przez większość czasu, tak? Dopóki oczywiście, dopóki to jeszcze wynik wyglądał Na tablicy zero zero był. I tutaj troszeczkę brakowało nam pomysłu, jak, jak się przebić przez tą obronę, jak, to, jak ją rozgryźć.
Właśnie z perspektywy trybun wyglądało, że ta pierwsza połowa delikatnie ospała i, i w, w dosyć wolnym tempie z obu stron. E, I można było założyć sobie, że to przez zmęczenie może niedzielnym meczem, który był niedawno, ale tych sił jednak w końcówce nie zabrakło, bo w dziesięciu wyglądaliśmy bardzo dobrze.
Nie, nie obawiałem się o aspekty fizyczne, bo, bo raz, że z, jestem, znam, znam chłopaków, wiem jak, wiem jak się czują aktualnie. Wiedziałem też, że mamy bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, także ja o aspekty fizyczne w ogóle nie, nie martwiłem się. Dobrze wyglądaliśmy, mimo tego, że nawet byliśmy, graliśmy w osłabieniu, to, to, to i byliśmy często bardzo kontratakowani, to, to mieliśmy naprawdę dużo energii, żeby, żeby wracać, żeby bronić, więc tutaj to, to, to nie zawiodło na pewno. No, czy ospała pierwsza połowa? No, Krypno, Krypno na swoim boisku dosyć, nie jest to, to boisko nie jest zbyt duże i, i na pewno oni są, drużyna gości, gospodarzy jest bardzo dobrze zorganizowana, to trzeba im oddać i dobrze się, umiejętnie się bronili. Jest tam wielu zawodników, którzy, którzy mają za sobą fajną przeszłość i, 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 to, i to było widać, ciężko było nam się przebić.
Trenerze, to oby w takim razie lepsza skuteczność i, i może lepsze wejście w spotkanie w sobotę już ze Śniadowem.
Dokładnie, mamy, mamy w sobotę kolejne zawody. Bardzo, bardzo cenię sobie to, jak, jak drużyna dzisiaj zareagowała mimo tych trudności, mimo tego, że byliśmy w dziesięć, graliśmy w dziesięciu, graliśmy na wyjeździe, przegrywaliśmy dwa zero, to dążyliśmy do tego, żeby ten wynik odwrócić. Nie było, nie było złożenia broni, nie było rezygnacji, tylko cały czas yy, chcieliśmy, chcieliśmy ten, ten wynik poprawić i finalnie jest on, jest on powiedzmy pozytywny, bo nie przegraliśmy. Także to są też takie aspekty, które, które, które my aktualnie budujemy i które, które nam przy, na pewno w przyszłości yy, zaprocentują.
Zgodnie z tym, co trener powiedział, gratulacje w takim razie tego remisu i do zobaczenia w sobotę.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia w sobotę.